Mano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale wraz z...
Lucjanek dwa tysiące dwieście dziesięć.
Dokładnie. Dokładnie, witajcie. Od moi drodzy, jest mój film Minecraft Survival, dokładnie.
Tym razem nie jestem u Mikołaja Miksera, tylko Asasyna osiemdziesiąt.
Tak tylko tak u mnie, u Das. Dokładnie, witajcie, moi drodzy, dzisiaj i, i to jest pierwszy odcinek serii Minecraft Survival. Jeżeli chcecie więcej, tam piszcie coś w komentarzu. A teraz sobie zaczynamy grę, ja sobie teraz zmienię sobie ekran i dobra, Lucjan, powiedz mi, co robimy?
No. To to Minecraft Survival Mikołaja Miksera.
Czyli dobra, czyli, czyli zaczniemy sobie od, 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 od zbierania, zbierania drewna.
Tak jak zaczyna każdy normalny gracz w Minecrafcie.
<laughs> Właśnie. Czyli zakopuje się pod ziemię <laughs> i czeka, aż przyjdzie noc, dokładnie. Lucjan, gdzie, gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Zbierasz drewno?
Co ty chcesz?
Okej, ale, ale, ale po co liści zbierasz? A nie, zbierasz drewno, okej, spoko, też zbierasz drewno. I moi drodzy, to jest ogólnie taka, wiecie, tak, wiecie, tak jakby, dokładnie, dokładnie, tak fajna, luźna seria, gdzie sobie gramy na luzie, rozmawiamy, będzie fajnie.
Taka fajna seria, myślę, że będzie.
Ja mam nadzieję.
Że uda się dzisiaj y, coś, coś nie coś fajnego znaleźć.
No miejmy, no, no, miejmy na, nadzieję, że się, że się uda. A teraz, moi drodzy, będziemy już sobie sobie grali, jak widzicie, już, już zebrałem sobie drewno, jeszcze, tutaj, jeszcze jedno. O, jestem, o kurde, jeszcze, bo, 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 kurde, to najgorsze jest to, że to, że to mi jedno, jedno drewno mi, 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 mi utknęło. A nie, co, coś ty zrobił?
No te, o, wpadłeś do mojej dziury.
Coś, ja jestem, no gdzie, coś ty zrobił, kurde, Lucjan!
Wpadłeś do mojej dziury.
Coś ty zrobił.
No akurat kopałem sobie kamień.
No, ale, ale kto normalny robi taką dziurę, no weź mnie, jak, jak, jak teraz stąd wyjść, no halo.
<laughs> Nie wiem. Nie wiem.
Kurde, coś ty zrobił, ja nie mogę.
Tu będziesz mógł dać boberka.
Co tak, tak, dam werka, no. Dam werka. Okej, okay, zrobię sobie patyki. Zrobię sobie kilof. Kilofa i... I lecimy z kopaniem, no ale ja nie mogę. <laughs> Ja... Czemu ty kradniesz kamień?
Yy, nieważne.
<laughs> Jak nie można, no oddawaj. To złodziej. Ja nie mogę, ej, ciem, ej, słuchaj, ciemno, no to jest jak nie powiem gdzie, naprawdę.
Ty umurzyna.
<laughs> No właśnie, i właśnie to chciałem powiedzieć, wiesz? Ale, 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 ale powiedziałem, że nie, bo jeszcze tam, bo jeszcze, bo to jest, moi drodzy. No gdzie, gdzie ja jestem? Ale ty, ty, ty mi zabudowałeś? A ty już wlazłeś, nie, ty już wlazłeś teraz.
Nie. Tak. Ja już idę na powierzchnię.
Nie. No ale, ej, za mną. Patrz. Dobra, jednego bloka, dobra, bloku, dobra, staj. Celu ten, ja tak mi zabuduję, a więc nie wpadł, <laughs> bo ja tak ja.
Czemu mi się nie spojrzał?
O, fajnie, mam, mam teraz free club.
O.
A gdzie, a gdzie masz ten crafting? Postawisz go?
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, ja muszę, nie muszę z niego skorzystać sobie. Zrobimy sobie miecz.
Mieczysław.
Mieczysław, kil, kilofif, fif, nieważne.
Masz dwa kilofy te drewniane.
No i jeszcze jeden kamienny. Czekaj, chwilę, zrobimy sobie jeszcze, jeszcze siekierę. Przyda się na pewno. Dobra, ja teraz mam pełny asortyment, więc możemy sobie już iść.
A Mikołaj chyba dopiero w jakiejś piątej minucie kamień zdobył.
Jeszcze. Serio? Jak? A, a, a jest obecnie nie, nie, trzecia minuta. Patrz! Wilk! Może to... Patrz, piesek.
Tylko nie mamy kości.
No właśnie, tak nie stoimy. Musimy, musimy poczekać noc.
Mm.
Aż będą szkielety i będziemy się naparzać, naparzać. Dobra, powiedz, czy my może... Czy my mamy, mamy jakieś, jakieś, jakieś fajne miejsce na bazę, bo, ja, bo tu bym się nie... O, patrz, to, tam jest węgiel.
No i to dużo.
No, ale, ale wiesz co, ale wiesz co, ja, ja, ja mnie tak co, no.
W ogóle widzowie tam... Tam w ogóle widzowie jest Lush Cave. My go widzieliśmy, ale, ale my nie mamy za bardzo przedmiotów, więc nie opłaca nam się tam schodzić na razie.
Dokładnie, dokładnie, bo zanim... No właśnie, no, no właśnie, bo zanim, bo zanim żeśmy, żeśmy rozpoczęli grę, zanim myśmy zaczęli nagrywać, to my się żeśmy zatrzyli od, od daleko. Tam takiej właśnie.
O, owca.
Dokładnie, owca. Dawaj, dawaj, zabij ją, będzie na łóżko.
Jedna wełna.
Dobra. Więc tak, o, patrz, krowa, lecę, lecę po krowę, zabiją, zabiją.
No.
Chodź tu! Chodź, chodź. Dobra, nie żyję. Dobra, dobra, co ja śpiłam.
Asasynowi odwala, jak widać.
<laughs> Dosłownie. Ale najlepsze jest to, że ja na moich filmach się tak nie zachowuję, bo zwykle, zwykle bardziej, bardziej na twoich, ale... Albo jak ktoś to nagrywa, ale... Ale to nie pierwszy, pierwszy raz ja, ja z kimś nagrywam, więc wiesz.
Mm. Mm.
Więc to, to dziwne, że mi odwala, nie? I nie to gdzie ty idziesz, to po prostu, kurde, chłopie, chłopie, to, chłopie, Lucjan, to jest, to jest, to jest Minecraft, a nie Skyrim, że my, że my mamy, że mamy chodzić po górach.
Tak. No dobra, ale to jest jakoś dziwnie ukształtowany teren.
No się widzę, ale, ale patrz, ja sobie jakoś wchodzę, ale czy my, ja nie mogę, to zobacz, zobacz, jakie to jest wyrobią, widzisz, widzisz to, patrz, patrz tam.
Ja nie mogę.
No gdzie ja zaspiłam, no kurde, Lucjan, jak, jak, jak chcę znaleźć diamenty, no, jak, jak, jak siki, jak siki kiki. Piąta, min, piąta minuta, w tej minucie Mikołaj Mikser zdobył diamenty.
<laughs>
Kurczę, o kurczaczek, o, patrz, ja, ja, ja coś mam, jakieś kejła.
O.
Idziemy?
Kurde, mnie drzewo poblokowało.
Co? Do...
O, widzę.
Ej, nie mam w ogóle węgla, ty. Nie, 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 nie będziemy, bo, bo nie mamy my światła żadnego.
Jeszcze by tu creeper wyskoczył jakiś.
Pochodnie. No właśnie. <laughs> A wtedy, no właśnie, a wiesz co ja bym wtedy wtedy dodał w montażu, nie?
No.
<laughs> Dokładnie, widzisz, tak to wygląda, nie?
Ej, tu jest.
Świnia! Nie! Prawie, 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 prawie wpadł. No, Lucjan!
Ale tu...
Pomóż mi! Jest, jestem. Ej, co? Co, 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 co?
Co? Noc już się robi?
Nie, nie gadaj, serio?
A ja mam dopiero jedną wełnę tu obecną.
Ej, ja mam...
Ja, ja w ogóle nie mam wełny.
Ja nie mogę.
Ja no właśnie, ja nie mogę, no widzisz, życie jest brutalne i ciężkie.
Ale że tak szybko noc?
Nie wiem, w ogóle, ale słuchaj, no to, no to, no to słuchaj, zrobimy to, no to słuchaj, zrobimy my rzecz, którą, którą robi każdy, każdy początkujący gracz Minecrafta, kiedy idzie noc. Po prostu wkopujemy się trzy bloki pod ziemię i, i, i czekamy, aż przyjdzie.
Tak.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> To jest genialny plan.
Dokładnie. Genialny, genialny plan, plan na odcinek, nie?
Nie no, widzowie będą się nudzić, jak tak się po prostu zakopiemy.
No jasne, że tak, oczywiście. Żelazo! Tam jest żelazo. Jo.
Ej, no faktycznie.
Ej, Lucjan, ej, Lucjan, a co, a powiedz mi, co sądzisz, a powiedz mi, co sądzisz o, o najnowszej aktualiza o aktualizacji, gdzie, gdzie, mają, gdzie mają zostać dodane, dodane koperowe golemy i koperowe we, we narzędzia? Bo, bo, bo mi się to, to osobiście podoba, wiesz?
No. No ja mówiłem o tym w, w tym filmie Minecraft, ale moja ręka kopie jak szalona.
Tak.
I to jest bardzo fajna aktualizacja, mi się podoba.
No, mi to też się, się podoba.
Zaaktualizowałbym, gdyby nie ten Breeze.
No, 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 mi, mi to się, się też podoba.
Bo to jest bardzo, bardzo wkurzający mob, którego, z którego mam problem zabić.
Co? O, Enderman, Boże, Enderman, ja powiedziała, o nie! Uciekaj, Lucjan, Lucjan, uciekaj! Lucjan, jakiś...
Wygram!
Lucjan, grałeś, brawo! Jest, dobra, jo, jo, ale mi się, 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 się szczerze bardzo podobają, bardzo podobają te koperowe golemy, bo moim zdaniem one są, one, one są bardzo przydatne oraz są jeszcze takie, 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 takie słodkie są, wiesz, takie słodkie.
Jakby one miały kiedyś klikać miedziane guziki, kliker.
Serio, serio, kurde.
A teraz y, chyba transportują rzeczy z miedzianych skrzynek do zwykłych.
Tak, tak, no, <laughs> tak, tak, tak właśnie, nie, bo ich, bo ich przeznaczeniem jest po prostu transportowanie rzeczy i, i, i to mi się podoba, bo nieraz to może być przydatne.
W końcu miedź ma zastosowanie.
No właśnie, no właśnie, bo kiedyś kiedyś miecz, miecz w aktualizacji jeden siedemnaście, to ona, to ona, ona wtedy była kompletnie nie, nie bezużyteczna, to nie?
Tak.
Właśnie, no właśnie. Mi to mi to nie a, a teraz w końcu to w końcu ma jakieś zastosowanie. Podoba, nie, szczerze to, szczerze, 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 szczerze to mi się podoba, w jakim, w jakim kierunku idzie Minecraft, ale też wiesz.
Dobra, to co robimy?
No, mówiłem ci, że tak się pod ziemię i, i czekamy na to.
O.
Nie, sorry, kurde, Lucjan. Sorry, Lucjan. No nie, Lucjan. Przepraszam, Lucjan, przepraszam. Czekaj, czekaj, przeteleportuję, czekaj, przeteleportuję cię.
Lol.
Kurde, Lucjan.
No.
Jest, ja zostawiłem Lucjana, nie. Czekaj, przeteleportuję cię. Przeteleportuję, nie mogę. Lucjan, przepraszam, Lucjan, wybacz.
Do, dobra, znale <laughs> dobra, znaleźliśmy się.
No. Przepraszam. Wybacz mi. Ale no, Lucjan, sorry, Lucjan, no to był przypadek, no.
Więcej tak nie rób.
Co, ale kurde, chciałem zrobić, no ja zabiłem Lucjana.
Ja nie mogę. I teraz mam do tego bobra, na bobra, na stół nam teraz tego bobra. Dobra, dobra. O nie, nie, uważaj, nie, znowu się zabijamy.
Chodź. Ej.
No, no, bij go, bij go. Co?
Tam jest węgiel, tylko ja nie mam wystarczająco... Chociaż nie, mam czterdzieści dziewięć desek.
No ja też nie. A ja, a ja tylko trzynaście.
Nie wiem, czy tam się podbudowywać, czy nie.
Słuchaj, ja, słuchaj, ja najbardziej, słuchaj, ja najbardziej chciałabym, chciałabym się, się wydostać z tego głupiego, głupiego, głupiego biomu śnieżnego i iść w jakieś lepsze miejsce. Ja bym chciał sobie, sobie, sobie iść w miejsce, e, w miejsce e, plains, e, po angielsku to się nazywa w, w, plains, tak wiesz.
No wiem, tam.
Jo, jo, i...
To jest taki zwykły biom.
Jo, jo, to tak, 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 uwaga, na, na dole są, są zombie. Więc uważaj, raczej, my, więc uważaj, aby nie spaść, bo jak, bo jak spadniesz, to możesz się wtedy pożegnać z życiem. Wiesz.
Nie, szkielet tam jest.
O kurde, gdzie? Nie, strzał nas.
Nie, dobra, uciekamy, uciekamy.
Uciekaj, o, o kurde, uciekaj, nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie, bo on nas zrzuci, on nas zrzuci.
Myślałem, uciekaj, ale szybko, szybko, uciekaj, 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 musimy uciec, musimy uciec jak najszybciej.
Musimy...
Znaleźć coś, znaleźć jakieś miejsce, gdzie możemy się...
O, tu już chyba się...
Ła! Nie!
Ja...
<laughs> No nie, znowu! Cześć, chwilę. Przeteleportuję się do ciebie. Portuj kto? Lider do Lucjanek. Jestem się ma.
O.
Ej, dobra, zaraz słuchaj, jak chcę, słuchaj, jak, jak, jak chcę w końcu sobie wydostać z tego głupiego biomu i znaleźć...
Tu już mamy... Tu już jest końcówka chyba tego śnieżnego.
Tak, ale mi, a, ale mi chodzi o ten śmieszny, mi chodzi tak, tak, także o, o, o ten świat środkowy, nie?
No.
To to by było lepsze, gdybyśmy w końcu znaleźli coś...
O, to by było...
Ale, ale wiesz jak to jest, nie? Ale wiadomo, edgy, edgy, dwunastolatki. Nieważne. <laughs> O, patrz jagody.
Zbieramy.
Dawaj, no pewnie tak, że tak będzie. Ła!
Tylko nie z nimi.
<laughs> Od jagód. Mają. Bigo. Dobra, zabity jest, ładnie. Gdzie, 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 gdzie to las?
Tutaj jestem za tobą.
A, faktycznie. <laughs> Siema, kotek.
Ten, ten odcinek będzie chyba jakiś, nie wiem, śmieszny.
Jakiś taki kurde... No ja bardzo śmieszny, no kurde. Jaki... <laughs> Spadłem twojej dziury, później się zabiję przypadkowo. <laughs> Ja nie mogę. Dosłownie, ja jestem ciekaw. Ja, ja jestem ciekaw, co powie... Co powie, wiem, wiem, mikser, jak, mikser jak to zobaczy, <laughs> zobaczy.
O nie.
O, zaraz zginę, ja za chwilę zginę, rabarbar. Zjem sobie, przekąszę sobie coś. Jagody, słodkie jagody. Ej, słuchaj, ej, ej, ej. Ej, Lucja, słuchaj, te jagody są, są słodkie jak ja.
O bo...
<laughs> Są słodkie jak ja. Są, <laughs> są słodkie jak ja.
Znowu się odkleja. Ty brałeś dzisiaj leki?
<laughs> Nie.
Ej, dobra, słuchaj, tutaj teraz wkleję, wkleję tutaj teraz w montażu wielkiego Patryka, wielkiego Patryka Batemana, dosłownie wkleję. Mm.
No.
Dobra, ej, Lucjan, a, a pomożesz mi w montażu tego filmu, bo, bo, bo dobrze montaż filmie.
Tak?
Ła, no nie!
Pająk.
No nie! Bo zginę!
W ogóle też się pojawi film, na moim kanale film z tym panem, jak gramy w Among Us w Minecrafcie.
Part dwa, dokładnie. O, dokładnie, dokładnie, oglądajcie, subskrybujcie na nasze kanały. Ja dobijam, ja mam pięćset, a, a później tysiąc, ale, ale ten dobija, ja, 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 ja dwa tysiące, co nie?
No.
Dobra. A właśnie, a właśnie, a właśnie, jeszcze wbijajcie, właśnie, jeszcze wbijajcie na, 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 na Q and A do Lucjana.
I na kanał Mikołaja Miksera. Bo on chce wbić do końca roku tysiąc subów, ale mu mier nie idzie.
Ja. No tak, no tak, dlatego może żeście mu w tym, mu w tym, tym, mu w tym pomóc i zostawić mu suba. Mi, mi też zostawcie chyba tysiąc, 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 więc będzie fajnie. Na, na, na tysiąc wymyślę jakiś, jakiś specjal. Może, może to, to będzie Q and A, nie wiem.
A, i jeszcze Mikołaj, jeżeli to oglądasz, to czemu do dziś nie wrzuciłeś?
No właśnie. <laughs> No właśnie, lepiej wrzuć, bo, bo jak nie, to już nie nagrywamy razem. <laughs> Nie żartuję.
To jest...
Nagrywamy, nagrywamy. Lucjan, powiedz mi, e, czy my stąd kiedyś, ja będzie Lucjan, ten, ten, ten odcinek, ten, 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 ten odcinek, ten odcinek powinniśmy, powinniśmy się nazywać nigdy, nigdy nie wyjdziemy my, my z biomu, z biomu świerkowego, nie?
Ja tutaj zbieram węgielek.
O, to dawaj, do, do, dobra, dobra, to weź, dobra, to weź, to weź zbierz, zrobię, zrobisz pochodnie, a ja, a ja, a ja tu się, się ła, ja tu się teraz biorę zombie.
Tylko nie gin.
No, no mam, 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 mam trzy serca, ale spoko.
Tu jeszcze jest węgiel.
Mm. Ej, ej, dobra, moi drodzy, słuchajcie, słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem dobijecie tysiąc lajków, to wtedy, to wtedy, ale, ale posłuchaj, ale posłuchaj, jeżeli dobijecie tysiąc, tysiąc lajków, wtedy powiem wam, jak się, jak, jak się nazywa Lucjan.
Ile? O, dobra.
<laughs> Nie, żartuję, żartuję, nie, <laughs> nie, moi drodzy, żartuję, moi drodzy, to, to był żart. Ale, ale taką, ale tak możecie stawić, będzie mi bardzo miło. Ej, patrz! Dobra, już robi dzień, słuchaj, Lucjan, ja proponuję iść tam. Chodźmy tam. Słuchaj, no Lucjan, no naprawdę, ja już, ja, ja już chcę po prostu stąd wyjść, no ja, no ja już ja chcę zrobić być, być bazę, no.
Pająk.
Nie! Serca. Teraz ginę, czekaj chwilę, stój. Ja sobie muszę włączyć, włączyć auto, auto do skoku, skoku, bo wtedy, bo wtedy po prostu, wiesz. Chwilę, jak, jak mm, dotyk.
O, bo ma...
O, jest.
To wyłączam. Dobra, włączam, dobra. Nie ma? Nie ma, okej, nie ma. Jest, jest dobrze. Wreszcie. Dobra, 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 ja, ja, ja proponuję po prostu pójść sobie już, już.
My chyba całe życie będziemy szukać tego e, biomu zwykłego.
<laughs> Dosłownie. A, a co jak się okaże, że, że ten świat jest jakiś zepsuty?
O nie.
Ja pierdzielę, no, <laughs> no to, to się nie kończy, no. Lucjan. Dawaj może, dawaj, dawaj, dawaj może wpiszemy na czacie locate, co? Locate, aby, aby znalazło, co?
Nie, to chyba by było oszustwo.
No to, no co? Chcesz się, się, się dalej mę- mę- męczyć tutaj?
Ale locate to y, wyszukuje struktury, a nie biomy.
Ale nie, biometr może że. No patrz, patrz, nie mogę ci pokazać, jak, jak chcesz.
No to wytnij.
Co, ale co wytnij?
Y, jak będziesz wpisywał.
<laughs> Czemu?
Bo widzowie napiszą, że to oszustwo.
Dobra, no, ale, ale, ja, ale ja teraz właśnie nagrywam i, i ty to właśnie nie powiedziałeś mi też.
No widzimy.
Dobra, już trudno już. Ej, bo, bo my już sobie, sobie tak, tak, tak nagrywamy jeszcze szesnaście minut i nic. Ej, bo już minęło siedemnaście minut, rozumiesz to?
Ja nie mogę.
Dobra, dobra, słuchaj, to może tutaj teraz właśnie, właśnie, właśnie nie tak zakończymy i zrobimy part dwa, co?
Yy...
Dobra, dobra, w takim razie, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku part dwa. W tym odcinku to będzie na tyle, le, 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 wbijajcie na nasze kanały. Na razie, cześć. Pu.